Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy. Witam was serdecznie, moje dziubaski. Krótkie story time, jak prawie poszłam na randkę. Słuchajcie, pisałam sobie z typem z Tindera. Tak, mam Tindera. Znaczy, z Tinderem jest tak, że ja wiem, że na Tinderze nie znajdę ani męża, ani miłości, ani nic z tym podobnego. Ja nawet rzadko tam wchodzę, bo po pierwsze nic ciekawego tam się nie dzieje, nikogo ciekawego tam nie ma. Ja po prostu jakoś nie mam weny na to, nie chce mi się. Ale dzisiaj pisałam sobie z takim jednym, miał na imię Michał. I Michał miał kija w dupie, bo <laughs> Michał miał 26 lat i on szukał czegoś poważnego. Mieliśmy iść jutro na randkę i krótkie story time jest takie, że on mi napisał, że zaproszę cię na winko, pójdziemy na winko i później ja zaproponowałam, żebyśmy poszli do baru jazzowego, bo mają grać takie jazzowe Christmas songs i w ogóle ma być fajnie. No i on potem chciał, żebym podała swojego Instagrama, żeby się poczuł bezpieczniej, żeby było, że nie jestem fejkiem. Ja nie chciałam podawać Instagrama, bo nie chciałam, żeby już zobaczył, że nagrywam na YouTubie, bo właśnie tak jak teraz chciałabym go obgadać. No ale podałam mu w końcu tego Instagrama i coś tam. I on miał strasznie dziwny vibe, bo on właśnie do mnie pisał, że spytał się mnie, czego szukam na Tinderze. Jakby niczego nie szukam, po prostu kogoś poznać, żeby z kimś wyjść, jakby to tyle. I on do mnie, że no wiesz co, to chyba szukamy czegoś innego, bo ja szukam czegoś romantycznego. I ja mówię, what the fuck, nawet jeśli byłabym na Tinderze z miłości, to przecież nie napiszę typowi od razu, że tak, szukam czegoś romantycznego, na pewno to znajdziemy ze sobą. Jakby to i tak wychodzi, no trzeba kogoś poznać i to wychodzi w praniu i to nie powiesz tak komuś od razu. I chodziło mi o to, że nic konkretnego nie powinno się szukać niczego konkretnego. A on, że on chce czegoś romantycznego i on jest za stary na takie coś. Ja później, on też w opisie <laughs> nie miał podanego wzrostu, a to jest dla mnie bardzo ważne. Spytałam się go później, jak już potem podałam mu tego Instagrama, przyszliśmy na Instagrama, no bo taki miał strasznie dziwny vibe. Ja czuję, że jakbyśmy my jutro poszli na randkę, on by coś kurwa powiedział i ja bym zwyzywała go, albo się z nim pokłóciła, <laughs> no w 100%. I napisał mi na Instagramie, że ma 183 wzrostu. Ja odpisałam ok i on coś tam się spruł i że chyba jednak szukamy czegoś innego i Coś tam. Ja napisałam, okej, to pa. Także znicz dla Michała. Ale naprawdę, kiedyś jak mieszkałam jeszcze w Żorach, moje miasto rodzinne, albo nawet jak byłam gdzieś w okolicy, jakiś Rybnik, jakieś Katowice i przeglądałam tego Tindera, to ja mam wrażenie, że tam było więcej fajnych ludzi i więcej się działo i więcej pisałam z kimś, więcej kogoś poznawałam. Ale tutaj, kurwa, Warszawa, 2 miliony ludzi i naprawdę jest strasznie. I jakby no, nie szukam nikogo na siłę, ale fajnie jest wyjść sobie na randkę z jakimś chłopakiem, się poznać z kimś, no wiecie, tak po prostu. No i najwidoczniej jest to strasznie trudne. Ja mam takie wrażenie, że jak ja bym była chłopakiem, ja bym już sobie znalazła dziewczynę. Może nie, ale wystarczy, chłopaki, słuchajcie mnie, jeśli to oglądacie, jacyś chłopaki. Dosłownie wystarczy, że będziecie chodzić gdzieś, czy to na siłownię, czy na zwykły spacer, czy do galerii, dosłownie wszędzie, gdzie są ludzie. Zobaczycie ładną dziewczynę, dosłownie możecie do niej podbić i się zapoznać. I ja bym, Boże, ja bym nie miała takiego problemu z tym. Znaczy, no bo wiadomo, przez to, że jestem kobietą, no to jakby mam takie coś, że to jednak ja czekam, aż ktoś to zrobi. Ale gdybym ja była facetem, to ja bym cały czas tak robiła. Ja chodzę w tyle fajnych miejsc i tyle fajnych ludzi spotykam, że, znaczy, no jeszcze nie spotkałam takiego chłopaka, żebym go zobaczyła i miała takie, muszę do ciebie podejść, nie, bo się zesram. To jeszcze tak nie miałam, nie spotkałam jeszcze nikogo takiego, ale no jest dużo ładnych dziewczyn w spoko, randomowych miejscach i gdyby ktoś chciał, to mógłby poznać. I jakby nie rozumiem, jak są faceci, którzy mają parcie na związek i oni tego szukają na Tinderze. Dosłownie wyjdź na dwór, nie? Wyjdź do ludzi. I nie wiem, osoby, które szukają miłości, teraz taki tok, sorry, tok po dwóch drinkach mi się odpalił. Osoby, które szukają takiej prawdziwej miłości na Tinderze, to dzisiaj właśnie z Hanią, jak byłyśmy na drinku, to gadałyśmy o tym, że no, miłości na Tinderze to tak może się zdarzyć, ale to jest przypadek 1 na milion. Ale też ja nie chciałabym mówić swoim dzieciom, że poznałam tatę na Tinderze, przez internet. A przez internet to może jeszcze. Ale na aplikacji randkowej to tak. Ale no, jeśli ktoś już jest na Tinderze mając 25 lat, to już znaczy, że chyba stracił wszelkie nadzieje w kontaktach międzyludzkich na żywo. Bo jeśli ktoś chce tylko się zabawić i szuka przelotnych romansów, no to Tinder spoko. Ale jeśli ktoś szuka real love, to the Tinder is not your place. Słuchajcie, jest dzisiaj 8 grudnia, ale jest 22, więc teoretycznie zaraz jest 9, więc może otwórzmy kalendarz adwentowy. Numer 9, zlokalizujmy, gdzie jest tu. To wygląda, jakby była jakaś odżywka. Po kształcie już mogę poznać. I muszę się przyznać, wczoraj wieczorem byłam bardzo głodna i zczaiłam, które mniej więcej okienko wygląda na coś słodkiego i to otworzyłam. <laughs> Ja otworzyłam numerek 10, więc pojutrze nie będę otwierać. I w 10 właśnie był batonik, więc go sobie zjadłam. Odżywka emolientowa. Jezu, chciałabym wam dać to powąchać, nie? Serio. Byliśmy dzisiaj w takiej włoskiej miejscówce. Wydałyśmy dużo pieniędzy, ale było dobre, było warto. Sorry, ale mam zepsute krzesło i jak się za bardzo nim przechylam, to ono jest, nie wiem, czy ono jest złamane, czy co, ale ogólnie mogę na nim umrzeć, więc no.
Gives me, but it takes my day that I met you, I started dreaming.
Sono un italiano.
Lasciatemi cantare.
Sono un italiano.
I teraz tak, trzeba się ubrać. Myślę, że idealnie wpasuje się w vibe baru jazzowego. I teraz problem jest taki. Ubrałam się już. Mam rajtki i tą sukienkę. I teraz tak, buty. Teraz tak, chciałabym ubrać te buty, ale one chyba nie pasują kolorystycznie. Mogłabym też ubrać te buty i być tak fest elegancka. Lepiej być overdressed niż underdressed. Te buty? No totalnie nie. Ewentualnie jeszcze druga opcja to są te buty. I nie wiem, czy nie będą lepsze. Ja nie wiem, gdzie dać telefon, żeby wam to pokazać mniej więcej. W sumie i te, i te pasują. Mi się wydaje. No nie wiem, nie wiem, w których iść. Chyba te i te pasują. Więc w sumie.
Close to Evening as a lassie goes stone. But if you really so waiting for my love stands and go. The fire is slowly dying as my dearest dear goodbye. Let it snow, let it snow, let it snow. Talk to Johnny, tell I can realize all the right.
Dobranoc.
Much easier said than done.
Kocham to mleczko. Kocham. Jest najlepsze.